No na pewno mieliśmy bardzo ciężki tydzień, bo trzy mecze, można powiedzieć, w ciągu tygodnia. No nie jest na pewno łatwo grać, ale mimo to w tym meczu stworzyliśmy naprawdę dużo sytuacji, w którym trzeba przyznać, że można było obdzielić te pierwsze mecze, które przegrywaliśmy, to chyba wszystkie razem i sobie mówię, nie przypominam, żeśmy w jednym meczu tyle sytuacji stworzyli, to w pierwszej i w drugiej odsłonie. Myślę, że tutaj Kuchta stanął na wysokości zadania i naprawdę wybronił dużo tych takich piłek. No i wiadomo, jak jest z bramkami. Bramki zmieniają oblicze meczu, a my zamiast je strzelać, je straciliśmy. Po aucie nie doskoczyliśmy gdzieś tam w tych bocznych sektorach, tak jak powinniśmy. W polu karnym też sam zawodnik był, no oczywiście to trzeba przeanalizować. No i po rzucie rożnym po raz kolejny niestety no, musimy zmienić sposób bronienia. Jakiś tam plan w głowie już mieliśmy przed tym meczem, no ale niestety mecz po meczu nie da się wszystkich w jeden trening pewnych rzeczy pozmieniać. No, będziemy na pewno w przyszłym tygodniu nad zmianą sposobu bronienia przy stałych fragmentach gry, no bo tych bramek no niestety pada, my to też widzimy, to nie jest tak, że tego nie widzimy i nie zauważamy. Dzisiaj specjalnie podwyższyliśmy zespół, dlatego też Maciej Damc w zespole, no ale strzelił jeden z mniejszych zawodników tutaj Odry, którego krył Ciechanowski na przedpolu i Ciechanowski z nim wbiegał. Niestety przegrał z nim pozycję i dostaliśmy bramkę. I człowiek chce coś zrobić, tu podwyższyć w jednym momencie, żeby przy tych stałych fragmentach gry lepiej, bo widzieliśmy, że Odra ma bardzo wysokich zawodników, dobrze grających głową, te dośrodkowania z ich strony są też bardzo dobre i w ten sposób zareagowaliśmy. No niestety czasami tak jest, że tu wzrost nie pomógł, bo też strzelił zawodnik, który był kryty też przez wzrost takiego samego zawodnika. No jest to, na pewno to boli, dużo braku odpowiedzialności jeszcze w tym polu karnym. My stwarzamy sytuację i okej, można było nie trafić, bo tak się czasami zdarza, dyspozycja bramkarza, no ale też nie możemy w tak prosty sposób tracić bramki. Zawodnicy Odry schodząc z boiska mówili łatwo, tak? No łatwo, bo łatwo strzeli bramki, to się zgadza, powiedzieli dobrze, no ale Niestety przy odrobinie naszej lepszej skuteczności myślę, że tak łatwo by nie mówili, że było łatwo wygrać. Tylko że mówię, jak się strzela w tak łatwy sposób te dwie bramki, to później się lepiej broni, tak? Jest łatwiej takiemu zespołowi się obronić, a my w dwóch meczach ostatnich strzeliliśmy 6 bramek i ta skuteczność była dość, dość taka, a tutaj no niestety to nas trochę zawiodło, mimo że tych, tak jak powiedziałem, sytuacji było bardzo, bardzo dużo.
Witam serdecznie. No tak, ciężki mecz, jeśli nie bardzo ciężki. Oczywiście wiedzieliśmy, że Stomil jest po dwóch meczach w trakcie, po dwóch meczach w ciągu 3-4 dni, więc mieliśmy świadomość tego, że spróbujemy narzucić swoje tempo, żeby jeszcze wybić bardziej ze Stomil z gry, tak, ale no niestety to się dzisiaj nie udało. Ta motoryka dzisiaj nie była na takim poziomie jak trzeba. Myślę, że też wpływ na to wszystko miała mimo wszystko postawa Stomilu we wcześniejszych meczach, z których naprawdę bardzo często graliśmy przyzwoite mecze, ale niestety jak to bywa, Stomil wychodził z nich zwycięsko. Także dzisiaj wielki szacunek przede wszystkim za wynik i to jest najważniejsze, bo w lidze nie da się zagrać 34 bardzo dobrych meczy i to nie jest usprawiedliwienie oczywiście dla naszej postawy dzisiaj, ale taki mecz też trzeba umieć wygrać. Tym bardziej, że Stomil też miał 3-4 sytuacje naprawdę niezłe dzisiaj do strzelenia gola i łatwo nie było. No, złapał troszeczkę wiatru po ostatnich spotkaniach. Wiedzieliśmy, tak jak powiedziałem, wiedzieliśmy ciężki mecz, ale tak jak powiedziałem, cieszę o 3 punkty, chociaż mamy dużą świadomość tego, że musimy grać lepiej i potrafimy grać lepiej na pewno, ale to będzie kosztowało nas dużo ciężkiej pracy, do której zamierzamy się, że tak powiem, od jutra zabrać. Także jeszcze raz gratulacje dla chłopców przede wszystkim za zwycięstwo i myślę, że musimy się zregenerować, bo w środę już pucharowy mecz z ciężkim rywalem Miedzią Legnica. Dziękuję serdecznie.